Gadają, latają, pełny serwis. W świecie Lego wszyscy mieszkańcy oglądają ten sam durny sitcom, podśpiewują tę samą badziewną piosenkę i cieszą się, że mogą słono przepłacać za kawę z sieciówki. A to zaledwie wstęp do naprawdę złego planu prezesa biznesa. Aż tu nagle wyjątkowo konformistyczna figurka, Emmet, dowiaduje się, że jest wybrańcem, architektem, który ma szansę odmienić losy świata Lego. Brzmi źle? Po pierwsze, nieważne, po drugie, w trakcie filmu okaże się, że wcale tak nie jest. Lego Przygoda jest fantastyczna i nie ma wątpliwości, że zawdzięczamy to nowym królom komedii, duetowi Phil Lord, Chris Miller. To między innymi reżyserzy i scenarzyści zaskakująco śmiesznego twenty one Jump Street i przezabawnych klopsików i innych zjawisk pogodowych. W świecie filmu prawdopodobnie nie ma teraz bardziej zabawnych facetów. Wiedzcie, że jeśli oni coś robią, to będziecie boki zrywać. W Lego Przygodzie będziecie śmiać się już na sam widok stylu poruszania się figurek, które są animowane tak, żeby przypominały ruch klocków. Wiadomo, że Lego Przygoda ma wam sprzedać zestawy klocków i jest filmową reklamą, ale jeszcze żadna reklama nie była tak wspaniale antykorporacyjna. Promująca film piosenka Wszystko jest cudowne jest w filmie wyśmiewana, a o autoironię potykamy się tu na każdym klocku. Gag goni gag i choć w tej sytuacji to niemożliwe, żeby wszystkie były śmieszne, to film i tak jest przezabawny. I naprawdę tu wszystko jest cudowne. Jeżeli Lego Przygoda nie zostanie klasykiem na miarę Shreka, to z jednego, ale bardzo ważnego powodu. Tam był Shrek i Osioł i cała galeria wspaniałych, oryginalnych postaci. Tu takich postaci nie ma. Jest Batman, jest Gandalf, jest Abraham Lincoln. Wszystko służy za materiał do żartu z kina i popkultury. Wielowymiarowych bohaterów, którzy zapadną w pamięć, nie uświadczysz.